Dzień dobry z rana, mamy godzinę, która to? Dochodzi siódma. Czekam teraz na lotnisku. Jeszcze nie idę do odprawy, bo jeszcze troszeczkę czasu mam, więc sobie e, przyszłam na kawę. Ale tutaj ludzi dzisiaj jest, bo ja lecę z tego, z Leeds Bradford. I po prostu jest masa ludzi. Na Zakynthos gdzieś tam lecą, nie wiem gdzie jeszcze. Jedni do Gdańska, drudzy do Warszawy. Ja lecę do Warszawy. Szkoda, że nie ma już lotów do Katowic. To było najlepsze połączenie, wiecie, z Doncaster do Katowic, ale niestety już nie ma tego. Więc muszę do Warszawy i siostra mnie odbierze z lotniska Chopina, także super. Bo ja powiem Wam szczerze, ja się gdzieś boję jeździć tymi pociągami i tak dalej, wiecie, teraz jest tak niebezpiecznie na całym świecie, że nie wiem, ja jakieś mam obawy. Wolę samochodem, jak tylko jest możliwość, bezpiecznie w miarę. No dobra, więc dopijam kawę i idę zaraz na odprawę. Niech się trochę zwolni miejsca, bo jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo. Piszcie, co u Was, jak się macie, jak się czujecie. Droga na lotnisko przebiegła bezproblemowo, nie było, bo wiecie co, czasem są y, roboty drogowe. I jak jest też taki dzień szczytu, no to jest po prostu tak dużo aut, zakorkowane wszystko, ale na szczęście dzisiaj jest fajnie. No, dobra, więc dopijam kawę i no i co, i widzimy się już pewnie w Polsce. <laughs> Jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko będzie dzisiaj przebiegało. Jestem dobrej myśli. Gdzieś przestałam lubić loty, powiem Wam. Jakoś mnie już tak nie bawią, nie rajcują jak kiedyś. Jak widzę duży tłum, to też mnie to drażni. Kiedyś mi to nie przeszkadzało, a teraz czym starsza, tym, tym czym więcej ludzi i się ocierają jeden na drugiego, to mnie to drażni. Okej, życzę Wam miłego dnia. No słuchajcie, ja już jestem po tej, po tej pierwszej odprawie. Byłam chwilę tylko w tym sklepie bezcłowym, ale nic nie kupowałam, bo ja mam mały bagaż, także nawet jakbym perfumy kupiła duże, to, to po prostu, kochani, nie zabiorę ich ze sobą. Będę musiała wyrzucić drugim, jak będę przylatywać z powrotem do Anglii. Więc wpadłam na pomysł, że mm, kupię sobie za dwa, trzy flakoniki, takie po dziesięć, po dwadzieścia mililitrów z tego, z rozlewni, wiecie? Zawsze w Polsce kupowałam perfumy z rozlewni, takie jakie mnie się podobały. No, czekam na Na przydzielenie gate, to znaczy tej bramek. Bo jeszcze jest troszeczkę za wcześnie, jeszcze muszę z dwadzieścia minut sobie poczekać. Ale ludzi, ale ludu, ale ludu, powiem wam, że ja nie wiem, ja gdzieś już odwykłam od, od takich miejsc publicznych, już mnie drażnią takie miejsca. Kiedyś to mi to nie przeszkadzało, im więcej ludzi, tym, tym lepiej, a teraz to już mnie to drażni, powiem wam, z wiekiem. No, także zobaczymy. Dużo się pozmieniało tutaj. E, teraz gdzieś trzeba buty do jakiejś maszyny wkładać. Nie wiem, co oni sprawdzają. <laughs> Jakieś tak, takie dziwne procedery. No i tutaj już mi bagażu nie sprawdzali ani nic, tylko wystarczyło, że przeszłam przez bramkę i po prostu y, odbiłam ten y, kod kreskowy. Zobaczymy, jak będzie dalej. Dwa lata temu jakoś inaczej to wyglądało. Dobra. Nic. Uciekam i widzimy się, kochani, później, już pewnie na miejscu. Moja siostrunia po mnie przyjedzie. Jak się cieszę. Bo wiecie, boję się po prostu tymi, tymi pociągami jeździć. Dobra, to nic, to na razie. I tak, kochani, przy okazji to jeszcze Wam pokażę moją dzisiejszą stylizację. To są te rzeczy z Temu, kochani, nie z Temu, tylko z iTaobuy, te nowe rzeczy. A tylko jedynie co to sobie dobrałam, jak ulał pasują, kochani, leginsy Adidasa, zobaczcie. I te buty iTaobuy są rewelacyjne, naprawdę, i mega wygodne, mega wygodne. To tylko tak chciałam Wam pokazać dzisiejszą moją luźną stylizację.
Dzień dobry, dzień dobry, słoneczka moje kochane. Witam się w końcu z Wami z Polski. Tak jak obiecywałam, tak dotrzymuję słowa. Pewnie nie będę często nagrywać, bo za dużo się tutaj dzieje. Wszystkich obskoczyć, całą rodzinę to nie jest łatwo. Ale tak, doleciałam szczęśliwie. Wszystko przebiegło bez większych zakłóceń. Z Warszawy mnie odebrała siostra, także nie musiałam się pociągami mm, przemieszczać. Mm. No i co, pogoda dopisuje. Dzisiaj się, kochani, wybieram z tym moim najstarszym synem na jak, jakiś obiadek i później się umówiłam też z przyjaciółką. Tym razem się zatrzymałam u mojej siostry w jej nowym domu. W końcu się wprowadziła do tego nowego domu. Taki piękny po prostu, taki piękny. Powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. I jaka cisza, jaki spokój, bo ona ma wokół lasy, sarenki sobie tam chodzą. Odpoczywam sobie. Zrobiła rodzinnego grilla, także cała rodzina się praktycznie zjechała. Było tak miło, tak sympatycznie. Tego mi było trzeba, kochani. To są prawdziwe wakacje takie z rodziną. No i powiem Wam, no, byłam też na takich małych zakupach z babcią wczoraj. Tam sobie coś pokupowałyśmy i wiecie co? Szukałam, to Wam przy okazji pokażę, bo szukałam jakichś spodenek z materiału. Tam w Anglii gdzieś, wiecie co, nie mogę znaleźć tego, czego szukam. I tutaj sobie znalazłam materiałowe, fajne spodenki, bo ja nie lubię za krótkich tych spodenek, wiecie? I jedne sobie kupiłam takie, eleganckie. Fajnie wyglądają do wielu moich stylizacji. One kosztowały tutaj w tym butiku sto dwadzieścia złotych. sto dwadzieścia złotych. Tutaj drugie spodenki sobie kupiłam, takie spódnico-spodnie, można powiedzieć. Kiedyś często chodziłam w takich spódnico-spodniach. Akurat były w promocji ze stu dwudziestu ośmiu na dziewięćdziesiąt pięć złotych. To jest polska firma Przybylska and Jordanow. Minou jakaś firma, nie wiem, nie, nie znam. Ale sobie sami zobaczcie. Jakaś taka firma, nie wiem, czy znacie, czy nie. Także takie sobie jedne wzięłam. Tutaj może tak nie wyglądają, ale bardzo ładnie wyglądają już na ciele, na figurze. Mm, także to jest taka spódnica, spodenko, spódnica. Fajna. I kochani, jeszcze sobie kupiłam, nie chciałam czarnych, chciałam jakieś jasne takie. Tutaj mi doradziły babeczki. Taką sobie bluzeczkę kupiłam do tego.
O. Taka. Kolorystycznie pasuje, tylko nie wiem, czy teraz do mnie pasują takie, takie wiecie, myszka Miki, bo tak wygląda jak myszka Miki. Ale ładnie się komponuje tutaj, wiecie, z tymi spodenkami. Bardzo fajny materiał. Także za tą bluzkę, kochani, dałam sto piętnaście złotych. I zaraz wybieram się na ten obiad, na kolację. Wczoraj byłam z synem w takiej restauracji, czekajcie, nie pamiętam nazwy, może nie będę mówiła nazw, ale to była azjatycka, azjatycka jakaś restauracja. No i nawet było dobre jedzenie. Zamówiłam sobie, bo ja jeszcze zjadłam obiad przed, bo wiecie, jak to moja babciunia kochana, co nie? Dzisiaj spałam u babci, bo babcia bardzo, bardzo chciała, żebym kilka nocy u niej spała. Potem jeszcze do taty muszę jechać, potem znowu do siostry. Dzisiaj, powiem Wam, że na krótko tutaj jestem, na krótko. Ale babcia jak zwykle rano wstałam, już śniadanie było na, na stole, jak to moja babciunia. Zresztą tak to jest z babciami naszymi, prawda? No, dzisiaj sobie pospałam długo. Tak długo to jeszcze nie spałam od het, het czasu. Do godziny dziesiątej prawie spałam. To był taki rarytas, tak mi się tu dobrze spało. No i już śniadanie było na stole. Ja mówię, babcia, o tej godzinie to ja nie jem. Ale tu musisz zjeść, wiecie jak to z babciami, co nie? Tyle dobroci, tyle jedzonka, jejku. Tu jakieś cukiereczki, powiem Wam, wczoraj kupiłyśmy. Y, Helena Oranżada. Nie wiem, czy jadłyście, ale rzeczywiście y, ta oranżada Helena to jeszcze smak z dzieciństwa. Zawsze lubiłam tą oranżadę. I teraz są takie cukiereczki, takie, takie galaretki o smaku właśnie tej orężady. I powiem Wam, że całkiem, całkiem dobre. Patrzę, czy ktoś tu idzie. No. Także zaraz, zaraz jedziemy na miasto. Potem o piętnastej się też właśnie, czy o szesnastej umówiłam z przyjaciółką, także zjemy coś razem z naszym, z moim synem, tym najstarszym. I potem y, syn tam jedzie, bo się z kimś umówił, a ja, a ja z tą przyjaciółką. Pogadamy sobie, pośmiejemy się, powspominamy. Za każdym razem jak jestem w Polsce, to też się z nią właśnie spotykam, z moją psia psi. No i czas leci bardzo szybciutko, powiem Wam. Troszkę krótko tutaj jestem, ale mimo wszystko jest zarąbiście. Naprawdę. Jeszcze też mnie kilka osób zapraszało. Mój chrzestny mnie oczywiście zapraszał ze swoją żoną, ale nie dam rady. Nie dam rady tym razem. Za mało czasu, po prostu za mało czasu. Mm.
Też tam muszę jedną osobę odwiedzić, bo ze szpitala właśnie wyszła. Wczoraj, kochani, byłam z babciunią na mszy i potem poszłyśmy tam na zakrystię i po prostu na mszę dałam za moją mamusię, za mojego dziadziusia, po prostu za osoby moje bliskie. Na mszę dałam. No i tak, i tak czas leci nieubłaganie. To tak mówię, odezwę się na chwilę, żebyście <laughs> wiedzieli, że odpoczywam, odpoczywam, nie przemęczam się. No i chciałam Was pozdrowić i w ogóle moja babcia te, też Was pozdrawia. Prawda, babciunia? <laughs> No, nie pokazuję twarzy tym razem już, wiecie.
Oczywiście.
Wolę nie pokazywać jednak. Ale rodzina jest jak najbardziej. <laughs> Wszyscy są. Także tyle. To na razie się będę, że...
Cieszymy się bardzo z twoich odwiedzin.
No, no bardzo. Babciunia to w ogóle już. Ja też tak myślami cały czas z tą babciunią byłam. I wiecie, nie ma to jak rodzinka. Rodzinka taka w komplecie. Ojejku, super sprawa. Tak mi brakuje właśnie takich rozmów z babciunią. Jednak wiecie, na, na obczyźnie to jest na obczyźnie. To nie jest to samo. Można mieć koleżanki, przyjaciółki, ale to nie jest to samo, co całe dzieciństwo się z kimś, wiecie, spędziło. Człowiek przywiązany i, i wspomnienia, i sentymenty, i to, i tamto.
I teraz tak, i teraz tak daleko od siebie.
Także, no, niestety. <laughs> Takie życie. Tak, tak życie się ułożyło. Dobra, no to nic, to na razie uciekam. Pozdrawiamy Was serdecznie całą rodzinką. No i co? Życzę miłego dnia, całego tygodnia. Pewnie cosik tam nagram jeszcze z, z centrum. Miałam iść do kina w ogóle z synem, ale potem się syn rozmyślił, bo mówi, że jednak jakoś nie ma ochoty iść do tego kina. Jakiś tam, czekajcie, jeden film to był Jurassic Park, to Wam mówiłam, że najprawdopodobniej pójdę na ten Jurassic Park, ale jednak syn już nie lubi tego rodzaju filmów. Drugi film to był Marvel, ale też jakoś mu to nie podchodzi, więc nic na siłę. I trzeci był, czekajcie, jest jakiś horror. Właśnie wczoraj była pre- premiera, to może jak będę w Anglii, to z Eliską sobie pójdę na ten film, jak będzie miała ochoty. dwadzieścia osiem, coś tam, coś tam, o jakiejś zarazie, o jakiejś pandemii, epidemii, zombiaków, no to jest jakiś horror, to może na ten film sobie pójdę, bo tak się ciekawie zapowiada. No, także idziemy do jakiejś restauracji, trochę pospacerujemy, powspominamy, no i tyle, i tyle. No to co, widzimy się później. Trzymajcie się i do zobaczyska. Pa, pa! Mua.
No, słuchajcie, mam w końcu czas dla siebie. Jestem teraz u siostruni i byłam dzisiaj u tego, u fryzjerki. Umyła mi włosy, podcięła, wymodelowała, podpapierowała mi ładnie włoski. Byłam też w solarium, także nie ma to jak po prostu włosy prosto od fryzjera, chociaż już mi się teraz trochę rozwaliły te włosy. No, opaliłam się i teraz sobie robię kąpiel, jakąś maseczkę sobie zrobię, także super, bo jak bardzo mi się podoba ta siostry jedna z łazienek, ona ma trzy łazienki, także ta jest fajna. Widzicie tu cegły, fajnie to wygląda to połączenie. Także biorę się za siebie, w końcu mam czas, że mogę użyć jakiejś pielęgnacji dobrej. No, dobra. No jutro też jest dzień, także co jutro będę robić? No na pewno gdzieś pojadę z synem, może się wybierzemy znowu do jakiejś restauracji. Zakupów już chyba żadnych nie będę robiła, bo nie ma miejsca w mojej walizce podręcznej, także dostałam dzisiaj piękną torebkę od mojego syna. Piękna jest ta torebka, pokażę Wam ją jeszcze może nawet w tym odcinku. Także tak, kochani, biorę się za siebie i widzimy się później. No hej, witam się z Wami już w kolejnym dniu tego vloga. Dzisiaj jest ostatni dzień mojego pobytu. Już w nocy wyjeżdżam na lotnisko z moim tatusiem. Jeszcze muszę jego odwiedzić. Także za jakąś godzinę, dwie jadę do taty. Siostra mnie zawiezie. Było super, naprawdę pobyt bardzo, bardzo udany. Wszyscy tak się cieszyli, że przyleciałam. No ale cóż, trzeba wracać, trzeba wracać. Teraz oglądam jakiś program kulinarny. Wszyscy tam się rozjechali. Zaraz przyjadą. Obiadek zjemy i po prostu teraz jadę do taty.
Mm. No a potem na to lotnisko. Także tak, miałam nagrywać vlogi, ale jednak nie nagrywałam, dlatego że nie było czasu. Każdą chwilę spędzałam z rodzinką. Nie było czasu na nagrywanie, powiem Wam. Widziałam się z przyjaciółką, z całą praktycznie rodziną się widziałam. Cieszę się bardzo. No, co nieco tam sobie kupiłam, ale też nie za dużo, bo mam podręczny bagaż, to wiecie, nie mogę, zaraz by mi cofnęli, albo bym musiała nad bagaż zapłacić, więc, więc bez sensu. Ciuchy, wszystko, wszystko mam, także nic nie chcę kupować, tylko tak jak Wam pokazywałam te spodenki, sobie kupiłam dwie pary i bluzkę. No. No i tyle. No i co? I pewnie widzimy się już na miejscu w Anglii. Także trzymajcie się i mam nadzieję, że ten vlog trochę chaotyczny, bo chaotyczny, ale że Wam się spodoba. Okej, dobra, to na razie.